W osi ulicy Świętokrzyskiej już za Emilii Plater powstaje wentylatornia V11. W tym miejscu znajduje się także techniczne połączenie pomiędzy obydwoma liniami metra. Techniczny tunel prowadzi stąd do stacji Centrum. Połączenie to właśnie zakończyła drążyć tarcza tbm i teraz wentylatornia staje się szybem startowym dla dalszego drążenia drugiego tunelu w stronę Wisły. Tarcza po zmontowaniu jej w całe ponad 90-metrowe urządzenie, podpięciu taśmociągów i wszystkich instalacji wyruszy w kwietniu w dalszą drogę. A tak wygląda wentylatornia szlakowa działająca na pierwszej linii metra. Tu rzadko przebywają ludzie. Ogromny wiatrak może osiągać wielkie prędkości. Światowy Dzień Wody ONZ ustanowiło już 21 lat temu. Na płycie desantu nad Wisłą Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji wraz z Urzędem Miasta przygotowało szereg rodzinnych atrakcji. Przede wszystkim dla najmłodszych, ale jak to zwykle bywa nie tylko. Na chemiczne eksperymenty, oczywiście z udziałem wody, patrzono z zapartym tchem. Wielką atrakcję stanowiło również malowanie na wodzie. Tę niezwykłą technikę pokażemy jeszcze w naszym programie. Budowano również z klocków oczyszczalnie i organizowano wycieczki do prawdziwej oczyszczalni Czajka. Bo czysta woda to przyszłość. W niedzielę palmową już po raz 10. Bank Żywności SOS zorganizował akcję Jajo. W 11 kościołach stolicy przez cały dzień dyżurowali wolontariusze, zbierając ofiarowywane świeże jajka. Mroźna pogoda nie zniechęciła ofiarodawców. Zebrano 11 535 jaj, które błyskawicznie przed świętami trafią do osób najbardziej potrzebujących. W ten sposób w wielu domach święta będą weselsze.
Tu, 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 radio, radio, dio, dio, io, io, dio, trio, trulululu, pio, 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 lo, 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 plo, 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 halo?
Ptasie radio, lokomotywa czy leń. W Teatrze Lalka przedświąteczne spotkanie dzieci, m.in. tych z domów dziecka, z aktorami w ramach akcji Słuchaj ze smakiem dzieciom.
Trala, trala, tralalala. To skowronek z bandą skowroniontek.
Wiersze Juliana Tuwima i Jana Brzechwy w wykonaniu Jacka Rozenka, Borysa Szyca, Wojciecha Mecwaldowskiego, Grzegorza Małeckiego, Wojciecha Słupińskiego z ilustracją muzyczną pianisty Marka Drewnowskiego trafią wkrótce na płytę. Sinfonia Varsovia pod batutą Jerzego Maksymiuka wystąpiła z koncertem pasyjnym w sanktuarium na Kamionku. W części pierwszej zabrzmiała kompozycja Krzysztofa Pendereckiego Szakon. A my z okazji świąt składamy Państwu najlepsze życzenia.
www.um.warszawa.pl.